I tutaj będziecie mieli przykład autoskalowania. Ja sobie teraz odświeżę. Jak widzicie, to tu mamy 2 CPU, 2 GB RAMu. I teraz zobaczcie, co się dzieje, jak sobie odświeżę. Jeszcze chwila. 3, 2, 1. O, i patrzcie. 1 CPU, pół giga RAMu, 1 CPU, pół giga RAMu. Witajcie, moi drodzy, w kolejnym odcinku Joomla to proste. Dzisiaj sobie porozmawiamy o chmurze publicznej E24 Cloud. To jest taka chmurka, na której można sobie postawić kilka instancji serwerów. Może wrócę sobie do artykułu, bo to będzie bardzo pomocne. Tak. Mamy taki przypadek. Mamy stronę, będzie to jakaś tam strona, w tym przypadku niech będzie to moja tajna strona, która ma dużą ilość plików JGP i ma obciążenie, że tak powiem, nierównomiernie, czyli w godzinach 17 a 23:30 ma największy ruch, no a poza tym bywa różnie, raz jest większy, raz jest troszeczkę mniejszy. No i co w tym przypadku zrobić? No shared host niestety się do tego typu rzeczy nie nadaje, no bo za małe zasoby ma, tak? Przeważnie są tam dyski starego typu, magnetyczne, HDD, mało wydajne, jak są duże obrazki, no to niestety tych IOPSów potrzebujemy troszeczkę więcej. A więc w tym wypadku postanowiłem sobie skorzystać z chmury E24 Cloud. Postaram się streszczać, no bo jakbym miał tak o wszystkim opowiadać, no to zajęłoby mi to strasznie dużo czasu i z krótkiego odcinka zrobiłby się dwugodzinny zapewne. W kwestii wprowadzenia, moi drodzy, pokażę Wam schemat, jak to mniej więcej działa. Mamy sobie internet. Oczywiście ja każdą stronę praktycznie spinam przez Cloudflare, żeby wykorzystać CDN i zmniejszyć transfery i odciążyć. Potem to wszystko ląduje na Load Balancer i Load Balancer sobie decyduje, czy działa strona Web 1 czy Web 2. Oczywiście to są te same strony, to jest jedna strona, po prostu podzielona na dwa serwery, żeby równomiernie rozłożyć sobie obciążenie. Oba serwery są autoskalowalne i oba się ze sobą synchronizują. Synchronizują się MySQL, jak i synchronizują się pliki. W tak zwanym trybie bidirectional to jest taki tryb, gdzie po prostu Jeśli Load Balancer zdecyduje, że Web 1 sobie teraz działa, ja się tam zaloguję na administratora, mogę dodać artykuł, mogę dodać pliki i one automagicznie pojawią się również na Web 2. To jest bardzo fajna sprawa, no i przy takich założeniach jak najbardziej zrozumiała. Pewnie Was interesuje to, co jest na dole, to jest bucket od AWS-u i na dole jest kilka takich rozgałęzień. Jest AWS, jest Google Cloud Platform, jest Azure i mamy też region Warszawa. O tym powiem na samym końcu, jakby to mogło wyglądać, no bo to oczywiście jest tylko strona przykładowa i nie jest to, że tak powiem, nigdzie produkcyjnie wdrożone. A więc, moi drodzy, zacznijmy może od tego i stwórzmy sobie jakiś artykuł. Zalogujmy się do panelu administracyjnego. Loading, loading, loading. W tym momencie mogę Wam powiedzieć, że serwer działa z jednym CPU i pół giga RAMu. Także nie jest to jakiś demon prędkości. Przynajmniej przed chwilą jeszcze działał. A za chwileczkę się zaloguję spokojnie. Jest już zalogowany. Ok, utworzymy sobie jakiś artykuł. Ok, coś nam się tu powoli ładuje. Wspomnę tylko, że strona ma 15 GB i tych obrazków jest dużo. Także to rozłożenie jak najbardziej będzie pomocne. Coś tam się już nam podpowiada. My tu sobie zrobimy jakiś test. Joomla to proste. To jest epizod 14. Wybierzemy sobie jakąś kategorię, promocję, tak, i dodamy sobie tutaj jakiś obrazek. Ok, a więc dodajemy sobie obrazek. Ja go sobie tu po prostu przeciągnę. Mamy ładny obrazek, Joomla Multiserver w chmurze E24 Cloud. Ok, jak widzicie, tutaj mamy adres IP. To przechodzimy sobie do drugiego serwera. Drugi serwer. Oczywiście dane do logowania są identyczne, ale no niestety ja swoich haseł na pamięć nie znam. Korzystam sobie z takiego narzędzia jak LastPass, które pamięta wszystkie hasła i loginy za mnie. Polecam.
Ok, wklej. I logujemy się. To jest web 1, tamten był web 02. Zaraz zobaczymy, czy artykuł się synchronizował i czy obrazek też się nam pojawi. Może by było lepiej, jakbym w międzyczasie ten artykuł zapisał w ogóle. To zapiszmy sobie i zamknijmy. Ok, moi drodzy, artykuł się zapisał. Test Joomla to proste 14. Przechodzimy sobie do drugiego serwerka. Tak, załadował się. Ja już widzę, że ten artykuł jest po prostu, tak? No ale żeby wam pokazać, przejdziemy sobie. Tajna strona oczywiście. Jest to strona gdzieś, gdzie działa produkcyjnie, ale niestety nie mogę wam zdradzić nazwy, no bo jest upożyczona, że tak powiem, i właściciel strony się nie zgodził. Mamy, jest pięknie. Joomla to proste, test 14. Wejdźmy sobie, zobaczmy jeszcze, czy jest obrazek, czy obrazek się też synchronizował. Były testy przeprowadzone przeze mnie, także spokojnie powinno wszystko zadziałać tak jak należy. Już prawie, już prawie jesteśmy na miejscu. To nie jest tak, że to tak wolno działa, tylko u mnie to działa trochę wolniej ze względu na to, że o, widzę, że obrazek się jeszcze nie synchronizował. Musicie mi wierzyć na słowo, on się zaraz synchronizuje. Jakbyście widzieli teraz obciążenie mojego procesora, to jest 100%, bo nagrywam i obraz z kamerki, i obraz, co się dzieje na pulpicie. Maszyna też nie jest dzisiejszej daty, także może to trochę potrwać. Ok, moi drodzy, wyszłem z artykułu i wchodzę w niego jeszcze raz. Serwery potrzebowały chwilkę, żeby się synchronizować. Tam jest bodajże ustawiona chyba minuta. Czyli co minutę się odpytują nawzajem i sprawdzają, czy jest nowa, nowa treść, tak? Zobaczmy w tym momencie, czy się coś pojawi. Jest, pojawiło się. Zwróćmy uwagę na adres 200 147. Patrzymy na drugi serwer. Wejdziemy sobie też jeszcze raz do artykułu. Loading, loading, loading. Jeszcze chwila, jeszcze moment. Proszę Państwa, już, już za momencik się pojawi. Czekamy, czekamy, czekamy. Już prawie jest.
No, jeszcze chwileczka, jeszcze 2 sekundy, jedna i mamy. Jaką mamy końcówkę? 202, 114, tak? To jest jeden i drugi. Przejdźmy sobie do phpMyAdmina. Na stronę główną poproszę. Mamy tak, wchodzimy sobie w bazy. No i tu możecie zobaczyć, że jest Master Replication, jest replikacja wszystkich baz, jakie tylko znajdują się na tym jednym serwerze. Przejdźmy sobie do drugiego. I jest identyczna sytuacja, zarówno testowa, jak i WWW, wszystkie są replikowane. Także jest dobrze. Jak są replikowane, to jest dobrze. Wróćmy sobie na chwilę do naszego schematu. Tu mamy schemat, czyli tak, pliki mamy załatwione, synchronizują się, MySQL mamy załatwionego, synchronizują się. Pójdźmy teraz trochę w stronę autoscalingu. Przejdźmy sobie do konsoli e24 Cloud. I teraz tak, dwie rzeczy. Zwracam na to od razu uwagę, że w e24 Cloud, jeśli skalujemy serwer, to on się wyłącza, zachowuje nasze IP i się włącza. Czyli jeśli macie jakieś usługi, które nie startują przy starcie serwera, no to trzeba niestety zrobić je tak, żeby po prostu startowały, tak? Jeśli mamy dwa serwery, to zwróćcie na to uwagę, żeby dwa serwery nie restartowały się w tym samym czasie, z tego względu, że Load Balancer po prostu wyrzuci 404, że nie ma żadnego hosta dostępnego, tak? Dobra, wchodzimy sobie do skalera, zarządzaj. Zobaczmy, jak to mamy zrobione. Włącz w górę, maksymalna liczba rdzeni 2, maksymalna ilość pamięci 2. I teraz tak, obciążenie procesora do zmiany konfiguracji. Jeśli jest 90% obciążony serwer przez określoną ilość czasu, to on automagicznie się podniesie do góry. W sensie upskaluje się w górę. Jeśli wyniknie taka sytuacja, że serwer się będzie nudził i też przez jakiś określony czas czasu po prostu wróci do pierwotnej swojej konfiguracji, jaką ja sobie ustaliłem, tak, jeden rdzeń, pół giga RAMu i takie obciążenie przy 20% z tego najwyższego będzie spadało sobie niżej. To jest jedno autoskalowanie, które Wam chciałem pokazać, ale jeszcze jest drugie, które jest z harmonogramu zadań. Możecie sobie zobaczyć, że up jest od godziny 17:00 i mamy go codziennie tylko w dni robocze, bo tak jak mówiłem na początku, ta strona akurat ma największą oglądalność w tych godzinach, tak? Po godzinie 23 no tam powoli spada, nie? I tutaj jest ustawiony down do defaultowych ustawień, czyli ten jeden rdzeń i pół giga RAMu. Mało tego, autoscaler, skoro jest włączony też automatyczny, to jeśli się zdarzy tak na przykład, że w tygodniu będzie jakiś dzień, że tych odwiedzin nie będzie tak dużo, nie będzie potrzeba po prostu dwóch rdzeni i 2 giga pamięci RAM, to scaler automatycznie nam zjedzie sobie na dół i będziemy mniej za to płacić. Mamy tu też backup zrobiony, tak? Mamy backup, widać, że tu jakiś się zrobił. I też mamy go w harmonogramie zadań, tak? Mamy backupy, które mają się robić co tydzień, czyli co tydzień nam się będzie robił backup całego dysku zdefiniowanego i jest też usuwanie backupów, bo za trzymanie backupów E24 Cloud też się płaci, jak i w każdej chmurze. Niektóre dają trochę coś za darmo, ale nie wszystko, tylko troszkę. Dobra, to jest Web 1. Przejdźmy sobie może do Web 2. Mamy Web 2. Web 2 jest droższy. Ale już Wam powiem dlaczego. Tutaj mamy cenę. Web 2 jest droższy z tego względu, że ma większą ilość backupów. I widać to na załączonym obrazku, tak? Mamy dwa backupy po dwa obrazy dysków w zasadzie, no backupy, tak? 2 giga, 2 giga i drugi ma 35 giga. Identycznie jest też zrobione skalowanie, z tym, że tutaj jest zrobione troszeczkę pod inną obciążalność procesora, tak? Czyli 85% jeśli jest obciążony, to wtedy wskakuje na 2,2, a jeśli nudzi się i jest obciążenie 25%, wtedy wskakuje na 1,0,5, tak? No z tego względu, żeby uniknąć, żeby dwa hosty się nam nie wyłączyły podczas skalowania, bo wtedy dostaniemy 404, tak jak wspomniałem. No i tak samo mamy tutaj skalowanie up and down, codziennie, tylko dni robocze, 17:05, 23:25. Jest różnica, to jest dobrze. Backupy też mamy, usuwanie backupów też mamy. One są tam ustawione bodajże na 14 dni. Zresztą harmonogram zadań. Jak to wygląda? Jakbyśmy sobie chcieli jakiś dodać harmonogram zadań, no to nazwijmy go sobie usuwanie kopii. Tak. Jakąś nomenklaturę. Było dobrze, ja popsułem. Web 2.
Kiedy chcemy? Kiedy chcemy? Chcemy to, żeby się nam zaczęło od dzisiaj. 18 już była, to klikamy sobie 19, 19:00, tak. Co my tu mamy? Mamy skalowanie, włącz, restartuj, zatrzymaj, wyłącz, backup dysków, usuwanie backupów, reinstaluj, usuń serwer. Ciekawe opcje. A my sobie weźmiemy usuwanie backupów. Usuń starsze backupy niż 7 dni. Dodajmy. Usuwanie kopii backup 2. Jednorazowe. Czyli raz się wykona i zadanie się zakończy, więcej razy się nie będzie wykonywało, ale widzicie, jak to jest prosto, tak? Dodajesz, przeklikujesz i masz. Wykresy, użycia pamięci, procesora, transfery danych, tak? Dobra, to już mamy. Mamy load balancer, czyli ten, który nam rozdziela cały ruch między jeden serwer a drugi serwer. Ok, mamy go w regionie poznańskim, mamy też region Warszawa. Wszystko zależy od tego. Dwie rzeczy. Poznański jest teraz tańszy, warszawski jest troszeczkę droższy. Wszystko zależy od tego, skąd wasz ruch w zasadzie przychodzi. Jeśli więcej przychodzi tam ze strony Warszawy i tych okolic, to wybierzcie sobie Warszawę, będą mniejsze pingi i tym podobne rzeczy. Jak dodajemy do Load Balancer? Wybieramy sobie region, tak, jakąś nazwę, VLAN musi być podpięty, tak, i stwórz Load Balancer, nic trudnego. Proste. Jeśli byśmy wybrali sobie Warszawę, to nam nie pozwoli, bo nie mamy tam żadnych hostów, ani żadnego VLANa zrobionego, VLANa. Ok. W ogóle to skopiujmy sobie ten adres i odpalmy go sobie już w przeglądarce. Zobaczcie, jak strona wygląda. Zanim do tego przejdziemy, to anulujemy sobie to, bo jesteśmy w temacie backupów. Backupów została nam jeszcze jedna rzecz. Wrócimy sobie na chwileczkę do naszego schematu całego. No i tak, jak widzicie, tutaj jest region Poznań, tutaj jest region Warszawa. No i mamy taki bucket z AWS-u. Bucket z AWS-u. Jeśli ktoś używał Joomla, to wie, że w Joomla jeden najpopularniejszy dodatek do robienia kopii zapasowych to Akeeba Backup.
Żebyśmy tam weszli. Nie będziemy teraz robić kopii, bo by się to robiło długo, 15 giga, i tak dalej. Ale już mówię, o co mi chodzi, tak? Ja tu mam profili, ale wejdziemy sobie w zarządzanie backupami, bo to jest najciekawsze. W sensie lista backupów, no w sumie nic ciekawego, ale jednak jest taka jedna rzecz, która Was na pewno zainteresuje. Już się nam ładuje, dobrze. Mamy. I teraz tak, profil S3 Backup MySQL. Tutaj mamy taką ikonkę z chmureczką i pisze, że jest zdalny, remote. Tak? Zarządzaj zdalnie plikami. Nie będziemy tutaj wchodzić na razie. Proszę zobaczyć, gdzie ten backup wylądował. Jestem teraz w konsoli AWS-a od Amazona. Wchodzimy sobie w S3, w storage. Kurczę, ten filmik, to wideo miało być, ale jak widać będzie trochę dłuższe niż zakładałem. Jak widzicie, są dwa buckety. Ja sobie wchodzę w ten E24 Cloud. Tak, mam tutaj backup. W Irlandii jest. Irlandia ma takie same ceny jak Nowa Virginia. Tak, dobrze kojarzę? Dobrze kojarzę. A gdzie będziemy wysyłać do Virginii, jak możemy w Europie trzymać, nie? Także mamy nasz backup w SQL-u. Bardzo mnie to cieszy, bo to nam daje jedną przewagę. Jak sobie wrócimy tutaj, jeśli byśmy mieli backup całej strony, plików i MySQL-a, to możemy sobie spokojnie tak naprawdę migrować w każdą chmurę, jaka nam się tylko żywnie podoba. Jakby się tak stało, że cały region poznański wywaliło, no a chcielibyśmy używać E24 Cloud, no to tworzymy sobie jakiś serwer po prostu na szybko w regionie warszawskim, ściągamy sobie backupy z S3, dziękuję, do widzenia, sprawa załatwiona, tak? Ale znudziło nam się 24 Cloud, no to co robimy? Skoro mamy backup na S3, no to możemy sobie postawić instancję EC2 i jesteśmy na AWS-ie, tak? Nie podoba nam się na AWS, no to wiadomo, wybieramy sobie jakąkolwiek inną chmurę i możemy sobie tam śmiało uderzyć, czy Azure, czy Google Cloud Platform, czy jakaś inna polska chmura, która za niedługo się pojawi, będzie super tania.
Dobra, moi drodzy, czy ja jeszcze o czymś wam chciałem powiedzieć? Schemat już chyba cały obrobiliśmy. Rozwiązało się tajemnicze chmurki osobne. Ale jeszcze jedna rzecz, no tak, skoro mamy load balancer, no to strona powinna działać, jak jakiegoś hosta wyłączymy, tak? A, tu się jeden pinguje, to jest web 2, 102, 114, tak, web 2 się pinguje. Dobra, moi drodzy, to jest strona tajna, którą powinniście za moment zobaczyć, tak? Dobra, to przechodzimy, ona się jest teraz z load balancera, tak? 285. Zaraz wam pokażę, że nie kłamę. 285, tak? Dobra, idziemy do serwerów. Idziemy do serwerów, idziemy do serwerów, idziemy do serwerów. I zaraz sobie jeden wyłączymy. Całkiem, kompletnie. Czy mogę to stąd zrobić? Chyba mogę. Mogę, mogę, mogę. Wyłącz serwery, zachowuj adres IP. Ja chcę zachować swój adres IP, bo mam pokonfigurowane po adresach IP. Oczywiście adresy IP też są dodatkowo ekstra płatne, pamiętajcie o tym. Także czasem można coś postawić za natem i będzie trochę taniej. Dobra, wyłączymy web. Tak, chcę, bo nie chcę dużo płacić, a ten ma backupy, jest droższy, a ja jestem twardziel, na jednym serwerze mogę działać. Się mi tak przynajmniej wydaje, tak? Dobra, patrzymy, jak te pingi tutaj lecą. Timeout, timeout, oh my god, oh my god. Pierwszy timeout, drugi timeout. No nie, to chyba strona nie działa. Zobaczymy, jak działa load balancer. Kurde, nie zmieniłem jednej rzeczy, ale to wam ukryję i nie będziecie wiedzieć. Ładuje się, ładuje się, ładuje się. Co się dzieje, co się dzieje? Czy się nam przeładuje, czy się nam przeładuje? Jeszcze się ładuje, jeszcze się odświeża. Biały obraz. I czy się coś załaduje, i czy się coś załaduje, czy load balancer zadziała? Zadziałał! Tak, mamy przeładowanie. Jak widzicie, web 2 jest wyłączona. A on sobie ciągnie teraz z jedynki. Działa, super. No i tak, moi drodzy, tak wygląda Joomla na dwóch serwerach, teraz na jednym, z load balancerem, z harmonogramem zadań, z backupami i z backupem w chmurze na AWS-ie. Możecie sobie poczytać co nieco, bo na pół multiserwerowa Joomla Cloud, artykuł jest dostępny na mojej stronie mjmartino.eu, także zapraszam do poczytania. To, co w zasadzie powiedziałem, jest wszystko w artykule, tam są dodatkowe jeszcze drobne opisy, także zachęcam i zapraszam Was serdecznie do kolejnego epizodu, epizod 15. Pojawi się za niedługo i też będzie związany z chmurą publiczną. Taki będzie drobny cykl. Także do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.